Halo? Wszechświat? Tak. Wysłałam tę afirmację, by być bogata i dostać w spadku dom. Nie działa. No tak. No ale jak to zrobić? Ale że to nie wystarczy? No ale wszyscy mówią, że działa. Zgłaszam reklamację. A, podświadomość. No wiem, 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 o co chodzi. A, to ja tam mam szukać te kody, wzorce. No dobrze. A kto może mi pomóc? Olga? Jaka? Szkoła numerologii? A, okej. No dobrze, poszukam kursu przyciągania pieniędzy. Okej. Dziękuję bardzo.